Państwa przedstawienie sprawozdania z działalności Komisariatu Policji w Głownie w 2013 roku oraz informacji o stanie porządku i bezpieczeństwa publicznego na terenie gminy Głowno w roku 2000, na terenie gminy miasta Głowno w roku 2013. Bardzo serdecznie witam pana komendanta Cezarego Szczerbiaka. Dziękuję bardzo za przybycie.
Dzień dobry.
I prosimy tak w skrócie, sprawozdanie już dawno, bo 22 lutego wpłynęło na nasz, do biura Rady. Każdy mógł sobie się zapoznać ze sprawozdaniem, ale jeżeli ktoś nie mógł, to przynajmniej tak skrótowo proszę nam przedstawić to bezpieczeństwo w mieście, jak to wyglądało, jak wygląda obecnie i może będą jakieś pytania od Rady jeszcze.
Szanowni Państwo, ja nie będę Państwa zanudzał całością tych cyfr, które ująłem w sprawozdaniu dotyczącym funkcjonowania Komisariatu Policji w Głownie. Skupię się na trzech kwestiach. Na pewno w ubiegłym roku odnotowaliśmy spadek przestępczości. Jeśli chodzi o przestępczość ogólną, odnotowaliśmy 98 przestępstw mniej i jest to na pewno zjawisko pozytywne. Przy tym spadku przestępczości odnotowaliśmy wzrost wykrycia do poziomu 81,09%. Jest to wynik w mojej ocenie bardzo dobry. Przestępczość o charakterze kryminalnym stwierdziliśmy 87 przestępstw mniej niż w roku ubiegłym. Tutaj też jest pozytywna tendencja. Wykrycie na poziomie 63%, lepiej o 4% niż w roku ubiegłym. To są takie dwie zasadnicze pozytywne ubiegłego roku. Po prostu mamy mniejszy poziom przestępczości. Ostatnia kwestia, na którą chciałem zwrócić uwagę, to dynamika postępowań mandatowych. Ja rok temu zapewniłem Państwa, że będziemy robić wszystko, aby było jak najwięcej mandatów porządkowych. W ubiegłym roku było tych mandatów 258. Dotyczyły one spożywania alkoholu w miejscu publicznym, zaśmiecania, nieobyczajnych wybryków, zakłócania ciszy nocnej. I to też jest rzecz, którą będziemy kontynuowali w roku ubiegłym. Oceniając ubiegły rok, na pewno można stwierdzić, że był spokojniejszy, jeśli chodzi o przestępczość, niż ten poprzedni. Tyle tytułem krótkiego wstępu.
Dziękuję bardzo. Czy jakieś pytania? Pierwsza zgłosiła się koleżanka Beatka Bielawska, następnie kolega Tomasz Rośniata.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Panie komendancie, ja tylko chciałam dopytać, ponieważ tutaj w tym sprawozdaniu nie znalazłam informacji na temat przestępczości narkotykowej w Głownie. Czy my się borykamy z tym problemem, czy jest całkowicie wolne nasze miasto od tego typu przestępczości? Dziękuję.
Niestety nasze miasto nie jest wolne od tego typu przestępczości. Tego typu postępowania są prowadzone. Na przykład już na chwilę obecną mamy 8 czynów dotyczących przestępczości narkotykowej, gdzie sprawcami są osoby zamieszkujące na naszym terenie.
Dziękuję bardzo. Kolega Tomasz Krośniata, proszę bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. Panie komendancie, ja mam takie pytanie i prośbę. Byłem świadkiem, tu pan mówił, że mandaty za spożywanie alkoholu w miejscach publicznych były rozdawane, no i bardzo dobrze, bo ja wielokrotnie, wielokrotnie widziałem na Placu Wolności osoby młode, w ogóle nie krępujące się i spożywające alkohol, a teraz no, jest coraz cieplej. Uważam, że to będzie problem tego miejsca, ale również innych miejsc, jak na przykład na Swobodzie, na Placu Wolności. Ja bym bardzo prosił i uczulał, no, Placu Zabaw, tak jest, przepraszam. Bardzo bym prosił o taką wzmożoną pracę w tych terenach, bo to nie powinno tak być, że ktoś idzie i widzi młodych ludzi głośnych, pijących alkohol bez żadnej krępacji. Dziękuję bardzo.
Szanowny Panie Radny, ja sobie zdaję doskonale z tego sprawę. Tak jak powiedziałem, 2 lata temu tych mandatów było 50, teraz jest 150. To świadczy o tym, że my w tym kierunku działamy, prawda? Ja dużą nadzieję pokładam w realizacji porozumienia dotyczącego służb ponadnormatywnych. Dzięki temu będziemy mocniejsi, będzie nas więcej i lepiej będziemy mogli reagować na wszelkie naruszenia porządku, o których Pan mówił.
Dziękuję bardzo. Następny zgłaszał się do pytań pan kolega Andrzej Florczak, proszę bardzo.
Mam pytanie do Pana na temat właśnie tych dyżurów, czy też patroli dodatkowych, które tutaj w pewnym sensie też miasto uczestniczy w finansowaniu tego tematu. Czy tutaj ten temat jest zabezpieczony, czy już jakieś są szczegóły znane z Panem Burmistrzem, czy to zostało już jakby omówione, terminy? Nie chodzi mi o to, żeby podawać w tej chwili może, bo to nie o to też chodzi, ale czy ten temat jest zabezpieczony na ten rok?
Znaczy, z tego co się orientuję, są zabezpieczone środki, jesteśmy w fazie negocjacji odnośnie kiedy to ma ruszyć. I myślę, że stanie się to jak najszybciej, ponieważ, tak jak Państwo widzą, pogoda ładna sprzyja pewnym zachowaniom, które trzeba tępić.
Dziękuję bardzo. Kolega Darek, proszę bardzo.
Panie komendancie, ja mam takie pytanie troszeczkę z innej, wykorzystując to, że mamy pana tutaj, to chciałem się zapytać, czy zupełnie z innej beczki pytanie. Czy na przykład, jeżeli ktoś, no na przykład jakiś rowerzysta dokonuje przestępstwo drogowe tam jakieś, to można go ukarać równolegle 4 mandatami na przykład.
Jeżeli popełnia 4 różne wykroczenia, jak najbardziej. Teraz kolejna kwestia. Kwestia rowerzystów. Od jakiegoś czasu nastąpiła zmiana w prawie i jazda rowerem w stanie nietrzeźwości jest wykroczeniem, prawda? To już nie jest przestępstwo.
Aha.
Chyba że dany rowerzysta ma zakaz prowadzenia rowerów, wówczas popełnia przestępstwo w artykułu 244 kodeksu karnego. Natomiast jeżeli dany pan popełnia 3 wykroczenia, dostaje 3 mandaty.
Mhm.
Rzecz oczywista.
Dlaczego się pytam? Dlatego, że któregoś dnia w ubiegłym tygodniu uczeń, który jechał do nas do szkoły, no pracujemy w placówce specjalnej tutaj z kolegą dyrektorem, no tak się złożyło, że przejechał dość dziwnie przejście <laughs> dla pieszych znajdujące się nieopodal szkoły, ponieważ przejechał to przejście puszczając rączki roweru, więc jak bohater tam sobie pozwolił na taką jazdę. Został zatrzymany przez policję i zapłacił 4 mandaty, bo się okazało, że dostał jeden mandat za to, że jechał właśnie z tymi bez trzymanki, drugi mandat za niesprawny rower, trzeci mandat za przejeżdżanie po pasach i czwarty mandat no za coś takiego tam. O. Łącznie summa summarum za 250 zł uczeń z rodziny bardzo biednej.
Znaczy ja sobie zdaję z tego sprawę, że to może być dokuczliwe, prawda? No ale jeżeli traktujemy wszystkich równo,
No więc miejmy nadzieję, że wszystkich traktujemy równo w takim razie.
znaczy to jeszcze zależy od subiektywnej oceny policjanta, prawda? Wykroczenia można zakończyć pouczeniem. Zdecydowali się na taki tryb zakończenia, ja już nic na to nie mogę poradzić, prawda?
Tak. Ja też nie szukam tutaj jakiejś rady w sensie pomocy u pana komendanta, tylko tak przy okazji chciałem powiedzieć, że takie rzeczy się dzieją. Może tak.
No oczywiście, zawsze można mandatu nie przyjąć, wówczas sprawę rozstrzyga Sąd Rejonowy w Zgierzu w postępowaniu o wykroczenie.
Są jakieś pytania są jeszcze, proszę Państwa? Bardzo proszę, koleżanka Irena.
Ja chciałam zapytać pana komendanta, bo padło na komisji takie, że może być zlikwidowany komenda nasza. Komisariat komendy. Czy coś takiego ma miejsce?
Znaczy tak. No nic takiego nie ma miejsca, nikt mnie o tym nie informował z moich przełożonych w Zgierzu. Chodzą też pogłoski, dzisiaj się dowiedziałem od pana przewodniczącego, że mamy być łączeni ze Strykowem. Też nic o tym nie wiem. Powiem Państwu jako ciekawostkę, że jak zaczynałem w 2000 roku pracę w Strykowie, to już tak po tygodniu pracy wszyscy mi mówili, że zaraz będę pracował w Głownie, bo będą nas łączyć, prawda?
Tak to chyba trwa do dnia dzisiejszego. Wiem natomiast, że są prowadzone prace, że będą prowadzone prace mające na celu zlikwidowanie dyżurek w komisariatach. Została powołana komisja do spraw etatyzacji w Komendzie Powiatowej Policji w Zgierzu. W piątek będzie pierwsze posiedzenie tej komisji, no i przedmiotem rozważań właśnie będzie likwidacja dyżurek. Nie jest to mój pomysł, ja osobiście nie wyobrażam sobie pracy bez służby dyżurnej, chociażby z uwagi na to, że w dotychczasowych moich miejscach pracy ta służba dyżurna była. Niemniej jednak, jeżeli dojdzie do likwidacji, na pewno zrobimy wszystko, aby jednostka funkcjonowała prawidłowo.
Dziękuję bardzo. Jakby pan jeszcze, komendancie, mógł nam przybliżyć, kiedy ewentualnie te prace mogą się rozpocząć, bądź zakończyć. A drugie pytanie, znaczy taka moja już myśl, no wiadomo, zmienił się komendant powiatowy, jest komendantem, jest pani. Może kobiety są bardziej oszczędne i szukają oszczędności wszędzie, wszędzie i nie do końca tam, gdzie należy. Cecha oszczędności jest bardzo dobrą cechą, wskazaną, ale proszę Państwa, ale nie powiedziałem, że kobiety są skąpe, tylko oszczędne. Proszę nie mylić ze skąpstwem.
To na żywo idzie.
Oczywiście zdaję sobie sprawę, moje słowa są zawsze nagrywane i ja się za nie nigdy jeszcze nie wstydziłem, mam nadzieję, że się nie będę musiał wstydzić. Bardzo proszę o odpowiedź, panie komendancie, na temat tych terminów, czy jeżeli są takie w ogóle, czy można coś takiego oczekiwać, kiedy...
Co do oszczędności, pani komendant, to pytanie wykracza poza moje kompetencje zdecydowanie.
Oczywiście zdaję sobie z tego sprawę.
Kolejna kwestia, z tego co się orientuję, do 15 kwietnia ta komisja ma zakończyć swoje prace i wówczas już będziemy mieli o czym dyskutować. Po prostu będzie wiadomo, w jakim kierunku to pójdzie.
Dziękuję bardzo. Wobec tego myślę, że w najbliższej przyszłości panią komendant zaprosimy na posiedzenie którejś naszej sesji. Zgłaszał się jeszcze...
Ja tu jeszcze Irenka dopytać.
Tak, Irenka chciała jeszcze dopytać, bardzo proszę.
Ja chciałam jeszcze dopytać. No jeśli będą zlikwidowane te dyżurni, nie? No to jak wtedy będzie wyglądać zgłoszenie jakiejś Nie, no bo gdzie wtedy się dzwoni?
Powiem jedną rzecz. Tego typu rozwiązania funkcjonują w innych jednostkach na terenie Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi.
No.
Te jednostki funkcjonują bez tych służb dyżurnych. Ja osobiście na chwilę obecną tak słabo sobie to wyobrażam, natomiast skoro tam funkcjonują, to na pewno będzie można to przeszczepić na nasz teren. Natomiast ja nie jestem w stanie powiedzieć pani, jak to będzie funkcjonowało.
No przypuśćmy, złodziej wchodzi na posesję i gdzie ja dzwonię?
Znaczy dzwoni pani pod numer alarmowy, odbiera dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Zgierzu, on przekazuje to zlecenie, znaczy tą interwencję naszemu patrolowi, no i my już reagujemy, prawda? Tylko problem będzie polegał w tym, że załóżmy do 16 będzie komisariat otwarty, prawda? A po 16 już będzie zamknięty. No bo inaczej tego się nie da rozwiązać bez służby dyżurnej.
Dziękuję bardzo. Jeszcze ktoś się zgłasza? Tak, kolega Andrzej Korczak.
Znaczy ja wiem, że na pewno będzie panu trudno odpowiedzieć na wszystkie takie wątpliwości, bo faktycznie z pana wypowiedzi wynika, że te wątpliwości co do funkcjonowania tego systemu mogą być różne. Natomiast ja też obawiam się, że w zamian za, znaczy kolejnym krokiem może być też zawieranie kolejnych etatów od nas. I tutaj właśnie chciałem spytać w kontekście tej wypowiedzi pana, czy tych planów może, jaki jest stan obecny policji na terenie miasta, czy te, bo wiemy z dyskusji naszych, że ta ilość etatów była, że tak powiem, w sposób nie do końca zadowalający zawsze, bo to dużo osób chorowało i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj myślę, że się pojawia problem głębszy, nie tylko kwestia likwidacji, czy też bieżącego monitoringu, jeśli chodzi o sytuację na terenie miasta, ale też i etatyzacji. Ja tutaj myślę, że tutaj jest, nie wiem, komisja, czy ktoś jest z samorządu, nie znam, jakbyście Państwo mogli mi tutaj bliżej przybliżyć, może Pan burmistrz, czy ktoś z Urzędu Miasta jest w takiej komisji, czy policja po prostu sobie sama w tym momencie ustala swoje reguły, jak to wygląda, bo z jednej strony, jeśli jest problem, to przyjeżdża policja do samorządu i prosi nas o pieniądze, a z drugiej strony właśnie jak to wygląda wpływ samorządu na tę kwestię. Czyli troszkę po części pytanie do pana komendanta a propos etatów i po części do pana burmistrza, chyba że pan komendant też odpowie, jak wygląda, czy jest jakiś przedstawiciel samorządu w tej komisji, która coś tam pewne zmiany planuje czy uzgadnia. Dziękuję.
Zacznę od sytuacji kadrowej komisariatu. Jak przychodziłem do Głowna w 2012 roku, mieliśmy 27 etatów. Było 25 funkcjonariuszy do pracy. Przez ten czas zabrano nam jeden etat, czyli etatowo jest nas 26. W międzyczasie 5 kolegów odeszło na emeryturę. W zamian dostaliśmy jednego funkcjonariusza, który już był po przeszkoleniu i mógł pracować, i jednego policjanta, który obecnie jest w szkole policji w Legionowie. Czyli nasz stan wygląda na chwilę obecną 21 osób. Czyli zważywszy na fakt, że jest 27 etatów, to pracujemy w sumie 26, pracujemy bez 5 policjantów Bo mamy te wakaty. Co do kwestii kadrowych, ja generalnie nie mam zbyt dużego wpływu na to, czy ja otrzymam jakichś nowych policjantów do Głowna. To wykracza zdecydowanie poza moje kompetencje. Jest władnym do skierowania tutaj jakiegoś policjanta jest komendant powiatowy policji w Zgierzu. Z tym, że generalnie wakaty to jest bolączka całej policji, nie tylko komisariatu policji w Głownie. Tyle jeśli chodzi o to pytanie dotyczące wakatów. Myślę, że jest pan zadowolony z odpowiedzi. Czy coś jeszcze?
Czy nie pytałem o to, <laughs> czy ewentualnie plany likwidacyjne wiązałyby się też z kolejnymi tutaj wakatami, czy też z zabieraniem etatów?
Znaczy powiem tak, jest 5 stanowisk dyżurnych, prawda? Przy likwidacji tych stanowisk ja na chwilę obecną nie mam wiedzy, czy ci ludzie zostaną u mnie, bo jeżeli zostaną u mnie, mam 5 policjantów więcej do pracy na ulicy, prawda?
O to mi chodzi. O to mi chodzi.
Dlatego, jak się spotkamy, załóżmy za miesiąc, no to wtedy będę panu mógł dokładnie odpowiedzieć na to pytanie.
No dlatego ta druga część pytania, no bo komisja, no to rozumiem, że z pana chyba udziałem jest, czy też bez pana to samo?
Z moim, rzecz jasna. I z każdego komendanta komisariatu w Ozorkowie, Aleksandrowie.
A z udziałem samorządu jest?
Proszę? Nie.
Czyli właśnie no tutaj jest chyba miejsce, żeby przekazać pewne również, no chyba pan też zresztą na pewno też by chciałby, żeby ci policjanci zostali, prawda? Jeśli już nawet takie plany będą.
No to jest oczywista oczywistość.
Nie, no dlatego tak próbuję do tej oczywistości dążyć, bo wiemy sami, pan doskonale wie, że ten chociażby stan 27 policjantów to już jest zbyt mało na całą gminę i miasto. Jeszcze 5 wakatów, jeszcze jedna osoba po drodze była, a z drugiej strony mówimy o bezpieczeństwie i co prawda no fajnie, że tutaj ktoś zażartował, że jest mniejsza przestępczość, więc trzeba zlikwidować, tak? Ale to chyba nie na tym też polega to wszystko, bo właśnie, bo
Tak, tylko że to wszystko jest bardzo płynne. Tak jak w tamtym roku było, przepraszam, że przerywam, fajnie, spokojnie, tak w tym już tak nie jest, prawda? Jest bardzo duży wzrost dynamiki i jest z czym walczyć i czego pilnować, prawda? To jest, jesteś taki dobry jak twoja ostatnia statystyka, prawda?
Jeszcze kolega radny, proszę.
znaczy tak, myślę, że tutaj też jest kwestia, ponieważ wiemy, że do końca kwietnia tutaj to obraduje, myślę, że może jako samorząd, oprócz wysłuchania pana komendanta, to powinniśmy jakieś stanowisko też tutaj wypracować do apel, czy to stanowisko naszej rady i przesłać do pani komendant powiatowej teraz, bo jak pani komendant, za przeproszeniem, no bo rozumiem, że pan może przekazać tutaj pewne treści, ale tutaj no, zapozna się z naszymi zdaniem po fakcie, no to będzie już troszkę za późno.
Jak najbardziej.
Natomiast jeśli będzie to, bo pan jak przewodniczący planuje zaprosić, ale to już może być za późno, bo następna sesja podejrzewam, że będzie pod koniec kwietnia i tutaj już nasze tutaj takie rozważania już nie będą miały żadnego.
Planowana sesja jest na początku kwietnia nadzwyczajna, więc może na tą nadzwyczajną, ale to rzeczywiście...
No chyba, że, ale więc dlatego tutaj jeśli mamy w czymś, wyrażamy stanowiska swoje, niepokoje, a to jest bardzo ważna kwestia porządku i bezpieczeństwa dla nas wszystkich, tym bardziej, że tutaj słyszymy, że w tym roku zjawisko jest troszkę inne, a tak to statystyki, no właśnie, można czasami tutaj błędne i nie do końca wnioski wyciągać, więc dlatego wydaje mi się, że albo dzisiaj apel czy stanowisko, albo po prostu w formie pan przewodniczący tutaj, bo myślę, że wszyscy chyba jesteśmy podobnego zdania, no, w imieniu Rady takie coś przedstawi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania do pana komendanta? Nie ma. Odpowiadając tutaj koledze i chyba nam wszystkim, ja myślę, że rzeczywiście stanowisko jest właściwie nieodzowne w tym momencie i będziemy takie stanowisko postaramy się wypracować i przesłać do komendanta powiatowego Policji w Zgierzu. Nie ma pytań? Jak nie ma, to panie komendancie bardzo serdecznie dziękuję za przybycie na dzisiejszą sesję i jak będą tylko jakieś już informacje, to prosimy o nasz kontakt jakiś, wiadomo, że mamy dosyć dobry, więc się dowiemy o zmianach. Mam nadzieję, że na lepsze. A szkoda, że ta oczywistość często niestety niewiele ma wspólnego z rzeczywistością, no ale to już nie nasza wina.
Szanowni Państwo, ja będę robił wszystko, żeby przy założeniu, że te dyżurki zostaną zlikwidowane, żeby ci policjanci zostali u nas, prawda? I na pewno takie stanowisko wyrażę, nikt nie jest samobójcą, nie chce się pozbywać ludzi. Przy założeniu, że i tak jest ich bardzo mało. Także to mogę Państwu zapewnić, że na pewno będę dążył do tego, żeby ci policjanci zostali w Głownie, jeżeli będzie temat likwidacji dyżurek.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.